W tym zadaniu musimy obliczyć następującą granicę przy n dążącym do nieskończoności, a następnie wpisać w te trzy kratki trzy kolejne cyfry po przecinku rozwinięcia dziesiętnego otrzymanego wyniku. Policzyć tę granicę jest dosyć łatwo, ponieważ mamy tutaj tak naprawdę różnicę dwóch granic. Moglibyśmy tę granicę rozbić na różnicę dwóch granic. Granicę z tego wyrażenia minus granicę z tego wyrażenia, a z każdego z tych ułamków oddzielnie granicę policzyć jest bardzo łatwo, ponieważ w liczniku i w mianowniku mamy wielomiany tego samego stopnia. W pierwszym ułamku są to wielomiany stopnia trzeciego i tu mamy n do trzeciej i tu n do trzeciej, czyli granicą takiego wyrażenia przy n dążącym do nieskończoności będzie liczba, która jest ilorazem współczynników stojących przy n-ach w najwyższych potęgach, czyli to będzie po prostu 9 siódmych. Tak samo dla tego wyrażenia. Tu mamy po prostu n kwadrat, czyli przed nim tak jakby stoi jedynka, zatem granicą tego wyrażenia przy n dążącym do nieskończoności będzie liczba ułamek 1 trzecia. Czyli ta granica jest równa po prostu 9 siódmych minus 1 trzecia, ale skoro to jest zadanie otwarte, to może coś więcej napiszemy, czyli napiszę chociaż to rozbicie na dwie granice i potem może jeszcze jedną linijkę zapiszę tak, jakbyśmy liczyli te granice, czyli po prostu w każdym z tych ułamków dzielimy licznik i mianownik przez n w najwyższej potędze. Zapiszę teraz te rachunki. No i gdy tak elegancko rozpisaliśmy naszą granicę, to teraz oczywiście tutaj możemy n do trzeciej skrócić. W nieskończoności każdy z tych ułamków będzie leciał w 0 i to w 0 i to w 0. Każdy dąży do zera, ponieważ dzielimy liczbę stałą przez nieskończoność. Tak samo tutaj n kwadraty skracamy, 1 przez n kwadrat dąży do zera. No i teraz już nie ma żadnych wątpliwości, że pierwsza granica jest równa 9 siódmych, druga jest równa tutaj 1 trzecia. Odejmujemy te ułamki, sprowadzając do wspólnego mianownika. 27 minus 7 podzielić na 21. To się równa 20 dwudziestych pierwszych. No i ponieważ musimy napisać rozwinięcie dziesiętne, to na przykład na kalkulatorze dzielimy 20 przez 21 i wychodzi w przybliżeniu coś takiego 0,9524. Musimy wpisać pierwsze dwie cyfry, czyli po prostu 9, 5, 2. No i to jest takie pełne rozwiązanie do tego zadania. Myślę, że gdybyśmy napisali tylko ten pierwszy krok i tutaj napisali, że to wyrażenie dąży do 9 siódmych, może jeszcze zaznaczyli te współczynniki, tak samo tutaj zaznaczyli jedynkę i trójkę, że dąży do 1 trzeciej i z tego kroku przeszli od razu do tego, to powinniśmy raczej dostać maks punktów na maturze z takiego zadania, chociaż na pewno takie pełne rozpisanie byłoby lepiej widziane Żeby wiadomo było dokładnie, że wiemy, że możemy rozbić taką granicę na dwie granice, no i skąd wynika, że taka granica jest równa ilorazowi współczynników przenar w najwyższych potęgach, a wynika właśnie z takiego rozumowania.